Moje dzieciństwo było dobrym dzieciństwem, chociaż nie pozbawionym wielu smutków i wielu zdarzeń, które nie powinny się dzieciom przytrafiać. Oczywiście za sprawą dorosłych. Dzisiaj z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że to, co się działo w moim dzieciństwie, w tym okresie, kiedy człowiek wzrasta i uczy się najwięcej, to mnie ukształtowało. I mogę spokojnie powiedzieć, że te doświadczenia zbudowały taką Iwoną, Iwonę Guzowską, jaką, jaką dzisiaj jestem. Dzisiaj pamiętam, staram się pamiętać tylko te dobre rzeczy, więc y, narty, rower, wrotki, na które zabierał mnie tato, marzenia o tym, żeby jeździć konno. No oczywiście są też te wspomnienia gorsze, ale o tym staram się nie pamiętać. Zaczęłam jeździć do domów dziecka, do dzieciaków, spotykać się z nimi, co dało mi bardzo wiele radości. Czułam się naprawdę wspaniale. Czułam się, że, czułam, że te moje sukcesy są y, również po coś, nie tylko dla zaspokojenia moich własnych ambicji, y, moich wielkich marzeń, ale również po to, żeby pomóc innym. I, i, i myślę, że to jest taka, taka rzecz, która jest najważniejsza w moim życiu. Cieszę się bardzo z tego, że umiałam wybrać taką drogę. Przede wszystkim trzeba być sobą. Nie można grać nikogo innego, kim się nie jest, czego się nie czuje. Wielu młodych ludzi szuka takiej drogi, kreuje się na swoich idoli, czy czerpie wzory z innych rówieśników, którzy może mają pasję. Nie jest to może zła droga na odnalezienie czegoś w życiu dla siebie, ale przede wszystkim warto słuchać siebie, tego, co sprawia nam przyjemność. Jeżeli wiem, że coś jest, co daje mi taką moją własną radość, z którą nie muszę, którą nie muszę się z nikim dzielić, to znaczy, że to jest rzecz, którą, której warto poświęcić trochę czasu. I tak mi się wydaje, że jest to recepta na to, żeby odnaleźć siebie. Przede wszystkim też nie zamykać się na nowe rzeczy, na nowe doznania, na nowych ludzi, <clears throat> dlatego że świat dzisiaj się tak dynamicznie zmienia, że w ciągu życia możemy mieć tysiące pasji, które będziemy realizować z takim samym zapałem. Także życzę, żeby każdy młody człowiek miał przynajmniej trzy pasje w życiu, które będą towarzyszyły mu przez całe jego życie. Chciałabym, i robię to zawsze, przekazać jedną rzecz, jedną myśl każdemu człowiekowi, który, który nie ma poczucia własnej wartości, który może jeszcze nie odnalazł swojej drogi, który boi się przyszłości. Tak naprawdę przyszłość i nasze życie zależy tylko i wyłącznie od naszych decyzji, od tego, co chcemy zrobić, co zrobimy.
A to, czy ta nasza decyzja, którą dzisiaj podejmujemy, okaże się dobra czy zła, na to potrzebujemy trochę czasu. Ale mm, wracanie do przeszłości, życie przeszłością, tym może jakimiś dramatycznymi y, przeżyciami, które nas spotykają w życiu, niestety to nie prowadzi do sukcesu. Trzeba o tym zapomnieć, pozamykać wszystkie drzwi i iść do przodu. I y, nie zgadzam się z tym, kiedy ludzie mówią, tak, bo miałem trudne dzieciństwo, to teraz mam źle w życiu. To jest bzdura. Żadne złe doświadczenia nie są wyznacznikiem naszej przyszłości. My sami tą przyszłość tworzymy. I tylko od nas zależy, jak chcemy to życie przeżyć. Możemy przeżyć je użalając się nad sobą, możemy je przeżyć patrząc cały czas wstecz i obwiniając wszystkich dookoła za nasze nieszczęścia. Ale możemy też patrzeć w przyszłość optymistycznie, uczyć się, zdobywać wiedzę, zdobywać przyjaciół, zdobywać świat. Kwestia tylko, jak dużo odwagi w sobie każdy z nas znajdzie.
Życia nie można wybrać, ale można z niego coś zrobić. Peter Lippert. Czy wybrałeś już własną drogę? Życie jest tylko jedno. Nie zmarnuj tej szansy.